Cześnik Raptusiewicz to taka kwintesencja polskiego sarmaty. Człowiek gwałtowny, raptowny, ale tak naprawdę o dobrym sercu, szczodry.
Czytaj waść! No jak tam było?
Bardzo proszę, mocium panie, mocium panie me wezwanie, mocium panie wziąć w sposobie, mocium...
Niech cię czarci chwycą z taką pustą mózgownicą!
Mur w Zemście to jest taki symbol, który pokazuje podział w zamku między jedną a drugą stroną.
Będzie widzę rzecz uparta, ta hołota jakby głucha, mego słowa ani słucha. No, Śmigalski, nie trać czasu, ściągnij za kark, weź narzędzie, grzecznie, ładnie, bez hałasu, nic się nie bój, ja za tobą.
Precz, precz!
W scenie Podstoliny Wacława dochodzi do sytuacji, kiedy tłumione od dawna już uczucia wybuchają z wielką mocą, ponieważ Podstolina odkrywa w Młodzianie swojego ukochanego sprzed lat.
Któż ty jesteś, ty zbyt znany?
Wacław Milczek.
Syn rejenta? Tu w tym domu?
Zabłąkany.
Jestem trwogą skroś przejęta. W oczach ciemno, serce bije. Jak cię cześnik tu odkryje, jak rywala pozna w tobie.
Wacław, żeby być jak najbliżej Klary, przemyca się do domu cześnika. Tam, gdzie łapie go Papkin.
Dokończ, pokaż drogę. Ty, czy ja tu pomóc mogę?
Tylko twoja wola zmieni, co się zdaje nie do zmiany.
Mów, że słucham.
Żem kochany, że cię kocham nad te nieba, że przy sobie żyć pragniemy, to oboje dobrze wiemy.
Czegóż trzeba, mów.
Zamęścia.
Rejent Milczek to człowiek przebiegły, wyrachowany, posiadający tą niebywałą zdolność, jaką jest manipulacja ludźmi. Z matką, żoną, czworgiem dzieci.
Nie, nie, nie mam dzieci.
Nie mam żony.
Co, nie macie? Nic nie szkodzi, mieć możecie. Tacy młodzi!
Tać prawda.
Akt skończony.
To już jest moja trzecia produkcja w teatrze w Nowym Sączu. Ustaliliśmy, że w tym roku wezmę na warsztat Zemstę, a jak Państwo pewnie wiecie, no to jest klasyk gatunku też w sensie tego, co się dzieje na świecie. Konflikt, ten, który jest za granicą naszą, odbija się szerokim echem. Tak samo tutaj są skłócone dwa rody, które na szczęście na końcu jakoś da się pogodzić i symboliczny przecięty stół, który jest na początku, łączy się i łączy wszystkich i oby tak było do końca świata. Dziękuję.
Szczerze, będąc w ósmej klasie, gdy byłem na zemście, to nie do końca wiedziałem, o co chodzi. Dopiero gdy zagrałem słynną scenę pisania listu, to wreszcie zrozumiałem, o co chodzi w tym, także taki plus.